Siema, tu Johnny Reb. Dzisiaj będzie o kuchni Tex-Mex. Guacamole Pistoiero. Ta. No dobra, to zapraszam do kuchni. Odwracam kamerę i pokazuję składniki. Dobra, zobaczcie sobie. To jest oczywiście opcjonalne, ale jak najbardziej pasuje do dań Tex-Mex. Uwaga, patrzcie. Awokado, tak. Pół pokrojonej drobno cebuli. Ja dodałem jeszcze pół papryczki chili. Pomidor, tylko uwaga, jak widzicie, z wyjętym gniazdem nasiennym, pokrojony. Potem tak, wyciągamy pestkę z awokado, musi być bardzo miękkie, tak, czyli bierzemy, musi się poddawać naciskowi, dlatego że będziemy go rozgniatać widelcem. Czyli po prostu wyciągamy pestkę z awokado, łyżką wywalamy do miski tam, wywalamy, proszę Was, to awokado całe. Zalewamy sokiem z limonki, wymieszamy to wszystko, dorzucimy później tego pomidora, cebulkę, no wymieszamy. Powinno być jeszcze, żeby było prawilnie, to cilantro czy kolendra, ale ja za kolendrą nie przepadam, poza tym nie mam w tej chwili, więc no. No i tak to wygląda jak na razie. Zaraz Wam pokażę gotowy produkt, bo to są proste czynności. No okej, no to widzicie, tak to wygląda po wymieszaniu. Nie jest to naprawdę trudne do zrobienia. No i tak jak obiecałem, pokażę Wam, jakie są moje lekkie kolacyjki lub obiadki. Robię to właśnie tak, że najczęściej jest to po prostu tortilla z różnymi warzywami, czyli w tym przypadku to jest ogórek, pomidor, cebula, fasola, kukurydza, no i jakiś sos. No w tym przypadku daliśmy guacamole, bo akurat zrobiłem. Potem ten interes się zwija tak, żeby dało się to wziąć do ręki i się je. No i powiem Wam, to w zasadzie tyle. Zjem i powiem, czy to się do czegoś nadaje.
No dobra, moi mili. To było całkiem niezłe oczywiście. Bardzo smaczne. Pewnie nie takie, jak robią w Teksasie czy w Arizonie, gdzieś na południu Stanów. No ale takie jak przeciętny facet, taki jak ja, jest sobie w stanie zmontować samodzielnie w 10 minut w kuchni. No i to, słuchajcie, przywodzi mnie do takiej kwestii, po co ja w ogóle <laughs> robię te filmiki o kuchni, o gotowaniu i tak dalej. Między innymi po to, żeby zbić argument feministek, czy no ogólnie współczesnych kobiet, które mówią, że praca w domu, gotowanie, sprzątanie, pranie i tak dalej, to jest tragiczna, w ogóle darmowa praca na drugi etat i w ogóle one po prostu cierpią strasznie, że muszą to robić. No jak widzicie, przynajmniej jeśli chodzi o zrobienie, przygotowanie sobie ciekawego, smacznego, całkiem zdrowego i łatwego w przygotowaniu posiłku, z czymś takim może sobie poradzić każdy facet bez żadnego problemu. Więc co to jest za argument? Dalej, co mamy? Pranie, sprzątanie, zmywanie. No dobra. Pralka jest w każdym mieszkaniu, tak? Wynajmowanym czy własnym, bez znaczenia. W dzisiejszych czasach, ja rozumiem, XIX wiek, tara, rzeka, cuda na kiju, czy jeszcze w latach 60. frania na korby, no ale dobra, no słuchajcie, mamy XXI wiek. Dzisiejsza pralka, to wystarczy włożyć ciuchy do tej pralki, nasypać jakiegoś tam proszku, czy jakiegoś płynu do zmiękczania, wybrać program, nacisnąć guzik, tak? Potem to wyjąć, rozwiesić, żeby wyschło, ewentualnie wyprasować i kurwa, koniec. No i to jest cała robota. No i dla jednej osoby zwłaszcza, no to jest, błagam, no to jest chwila, tak? Samo przygotowanie prania to jest, nie wiem, 10 minut. Rozwieszenie to jest kolejne 10 minut i uprasowanie, no to zależy, ile tego jest, no ale powiedzmy jeszcze, no nawet pół godziny. Tak? No, zmywanie. Okej, no nie w każdej chałupie jest zmywarka, ale bez przesady zmywarka kosztuje pół średniej, pół minimalnej krajowej, tak? Czyli nie wiem, 1000, 1500 czy coś takiego. No bez przesady każdy to może mieć.
Zmywanie przy użyciu zmywarki to jest tak samo banalnie prosta operacja. Wkładamy rzeczy do zmywarki. Wkładamy już, nawet już nie mówię o cudach na kiju, osobno proszek, osobno sól, osobno nabłyszczacz, tylko wsadzamy tabletkę, która ma wszystko w jednym. Wybieramy sobie jeden z 5 czy 6 programów, w zależności od tego, jak bardzo mamy zabrudzone te naczynia. Naciskamy sobie guzik i to się samo zrobi. No, ludzie. Potem to trzeba wyjąć i schować do szafki. Halo! Czy to jest taki problem, naprawdę, że to jest robota na drugi etat? No come on. Sprzątanie. No, od pewnego czasu, no dobra, z czego się składa sprzątanie podstawowe, tak? No, odkurzanie, umycie podłóg, nie wiem, umycie okien raz na jakiś czas, zmycie kibla, przetarcie na mokro blatu w kuchni, zlewu. No błagam, no to jest najbardziej pracochłonna może rzecz, no ale po pierwsze, odkurzanie. No w dzisiejszych czasach, no kiedyś to było drogie, teraz już nie jest. Są takie automatyczne odkurzacze, one może wszędzie nie wiadą i tak dalej, no ale bez jaj, do codziennego odkurzania, czy tam raz na 3 dni, <laughs> naciskasz guzik i samo jeździ, sprząta. I też kosztuje, nie wiem, pół średniej, pół średniej, 3/4 minimalnej krajowej, za 2 koła kupisz używany taki sprzęt. Bez jaj. Więc szanowne feministki, facet w dzisiejszych czasach jest samowystarczalny. No dobra, to okej, to nawet powiedzmy o mnie. Ja jestem późnym jedynakiem. Tak, ja byłem rozpieszczany i tak dalej. Miałem swoje obowiązki, musiałem sprzątnąć swój pokój raz na jakiś czas i tak dalej, ale nie musiałem sprzątać w domu, odkurzać całej chałupy, pomagałem w myciu okien, ale ogólnie nie byłem jakoś dramatycznie przygotowywany do pełnej samodzielności. Tak? Jak większość może współczesnych facetów ma. No ale skoro taki facet jak ja jest w stanie mieszkać samemu, ogarnąć wszystko wokół siebie, bez żadnego problemu i bez większego wysiłku tak naprawdę, no to o czym wy gadacie? Co to jest w ogóle zagadka, że kobieta drugi etat w domu? Słuchajcie, mam dwójkę dzieci. Jak jeszcze tam z nimi mieszkałem, no to okej, wracałem po robocie późno i tak dalej. Ogarnięcie maluchów takich do wieku, powiedzmy, żłobkowego, czyli do drugiego roku życia. No to faktycznie, tak, no wstawanie rano, karmienie, sranie, przywijanie, no jest w tym trochę roboty, prawda, oczywiście. No ale potem taki bąbel ląduje w wieku lat 2 w żłobku.
Dwie osoby mogą jednocześnie pracować. Odebrać tego bąbla o godzinie 16 czy 16:30 powiedzmy ze żłobka, potem z przedszkola. A potem w wieku szkolnym. No ja wiem, korona i tak dalej, teraz homeschooling to jest może wyzwanie, no ale w normalnych warunkach. Dziecko wraca ze szkoły, zwłaszcza już takie powiedzmy trochę podrośnięte, to ma swój klucz, wychodzi rano, wraca. Bez przesady. No. Ja nawet nie mówię o instytucji babci, czy dziadka, czy jakichś takich rzeczy, no ale halo. To jest dmuchanie jakiejś bańki, produkowanie jakichś fake newsów, że praca w domu, kobiet zwłaszcza, no bo facetów to oczywiście nie, nie. Kobiet to jest drugi etat, drugie 8 godzin, tak? Drugie 8 godzin bezpłatnej pracy. No hej, to jest zwyczajne ogarnięcie siebie. Tak? Jeśli mieszkamy samemu, to jest zwyczajne ogarnięcie siebie. Jeśli mieszkamy w dwie osoby bez dzieci, to jeszcze można się podzielić tymi obowiązkami od bidy. To jest jeszcze prościej. Z dzieciakami okej, jest trochę więcej roboty, zwłaszcza na tym początkowym etapie, ale później, no, nie przesadzajmy, no. Po co to wszystko jest? No to ja zaraz wam powiem, co ja sądzę na ten temat. Otóż uważam, że to jest celowa dezinformacja. Tak? To jest celowe takie dmuchanie takiej fake newsowej bańki informacyjnej, takiego mitu, że współczesne kobiety, to jest oczywiście jeden z elementów, tak? Tej bańki informacyjnej, że dzisiejsze kobiety są uciśnione, że są ofiarami męskiej opresji, że nikt im nie pomaga, że ich życie jest ciężkie, trudne i że trzeba im pomóc. Może najlepiej płacić im, nie wiem, kurwa, z budżetu za te domowe prace, czy nie wiem, czy partner tej kobiety ma jej płacić za to, że ona, nie wiem, z łaski swojej wstawi rzeczy do zmywarki, czy włoży rzeczy do pralki, naciśnie guzik. No halo. Otóż uważam, moi drodzy, że zwłaszcza współczesny, bo ten stary to może nie, ale współczesny feminizm trzeciej i czwartej fali zwłaszcza, Ma za zadanie zdobycie kolejnych przyczółków, no bo skoro w zasadzie wszystkie prawa, jakie kobiety już mają, zostały zrównane z prawami mężczyzn, no to trzeba pójść dalej. No przecież wzięły już palec, wzięły już dłoń, to już sięgają nam do barku, tak? To zaraz się okaże, że nie wiem, że co? Że kobieta to jest jakiś nadczłowiek. Więc budowanie takiej narracji biednej, uciśnionej kobiety w mediach od dłuższego czasu to jest pewna strategia. Między innymi po to ten kanał powstał, żeby rozmontowywać te wszystkie rzeczy, te struktury medialne, dezinformacyjne, które mainstream feministyczno, przepraszam, moje ulubione ostatnie stwierdzenie, które będę promował, feminobolszewicki mainstream próbuje wmówić społeczeństwu. No nie, no właśnie nie. Po to ten film powstał, moi drodzy i drogie, kurde też, żebyście wiedzieli, że to są bójdy na resorach, że to nie ma absolutnie żadnego związku z rzeczywistością. No nie. Trzeba się temu opierać, pokazywać, udowadniać, że to są bzdury. I po to te filmy nagrywam między innymi. No oprócz oczywiście klimatu amerykańskiego, Ameryki takiej, którą kocham, która umiera niestety na naszych oczach, się kończy. I to, co się dzieje, to jest jakiś dramat, ale to jest w ogóle na osobny temat. Na osobny vlog. Także kończąc, podsumowując. Moi drodzy i moje drogie, nie, praca w domu to nie jest praca na drugi etat. To jest najzwyczajniejsze ogarnięcie siebie i swoich najbliższych. Jak się tym podzielicie, to jest wasza sprawa. Nie, to nie jest bezpłatna praca. Upranie sobie gaci, żeby mieć co założyć następnego dnia, nie jest pracą. Sorry. Nie. Więc dmuchanie bańki, że jesteście biedne, uciśnione, a my jesteśmy opresorami, krzywdzicielami, patriarchalnymi świniami, które tutaj jakąś mają wyższość nad wami. Nie. Na pewno tak nie jest i to właśnie udowadniam tym filmem. Dobra, moi drodzy, tak jak tam podoba się wasze oglądanie, podoba wam się oglądanie moich filmów, lubicie to, To dawajcie tam łapki, komentarze, piszcie w ogóle, bo ja różne rzeczy wrzucam. Jaka tematyka wam bardziej odpowiada? To będę się starał do tego dopasowywać w miarę możliwości i tego, co sam bym chciał przekazać. Zatem dzięki za 45 już subskrybentów. Więc tak jak ktoś ogląda, a nie subskrybuje, to tam jest taki guziczek z napisem subskrybuj, taki dzwoneczek i tak dalej. No nie chcę walczyć jak wszyscy youtuberzy, bo w dupie to mam, powiem wam szczerze. Ważne, żeby przekazać wam treści, które uważam, że no są istotne. O. Żeby nie dać się zmanipulować temu feminobolszewickiemu, lewicowemu mainstreamowi, który próbuje po prostu przedefiniować rzeczywistość jeszcze raz. Dobra, dosyć na dziś.